Kurwa na kanapce, ja pierdolę, ta gra jest rozjebana! Ale jestem botem, co tu się odpierdala w ogóle? No ten okno odpuszcza, ja pierdolę, no! Kurwa! Moi drodzy wspaniali widzowie, słuchajcie, nadszedł ten dzień, kiedy w końcu, nie dość, że mam rating na premierze, to jeszcze mam promo do piętnastu tysięcy. I w dzisiejszym filmie razem z wami chciałbym sprawdzić, czy piętnaście tysięcy elo na premierze to jest w ogóle jakikolwiek poziom, czy są to po prostu zwykłe boty. Dlatego ja sobie przedłużam, zagramy sobie meczycho i zobaczymy, czy na piętnastu koła strzelają już fajne głowy, czy też nie. Pozdro! Moi drodzy wspaniali widzowie, bardzo, bardzo serdecznie chciałbym was zaprosić na stronę C S G O Skins. Słuchajcie, strona oferuje bardzo dużo opcji, takich jak Case Battle, Exchanger oraz darmowa daily skrzynka. Używając mojego kodu SWISTU, na start otrzymujesz dwa złote i dziesięć groszy oraz dziesięć procent bonusu przy doładowaniu. Dodatkowo, jeżeli wpłacisz z moim kodem przynajmniej osiem czterdzieści, to jesteś w stanie wygrać skinów za ponad dziewięć tysięcy złotych. Do zobaczenia na stronie, mordeczko. Pozdrawiam. Uuu, akcepcik, nice. Yy, dobra. Inferno Train zbanowany, banujemy Nuka, yy, znaczy Dusta, Nuka i Ancienta. Ja mogę grać Mirka lub Anubisa. I po problemie. No i słuchajcie, prawdziwie polska mapa, zaczynamy w C T. Kurde, szczerze wam powiem, ciekawi mnie, czy na tym piętnastu koła jest poziom. Na razie grałem mecze, na razie tego poziomu nie uświadczyłem, no ale teraz słuchajcie, jest ważne, ważne, że tak powiem, przedsięwzięcie, ważne wydarzenie, bo mam promo do piętnastu koła, więc no zobaczymy, czy na tym piętnaście koła rating, czyli tam, gdzie każdy ma ten rating, bo taka jest gdzieś mniej więcej, najwięcej osób ma te czternaście piętnaście i jest jakiś poziom.
One low.
O, tak to jest, jak się gra bez rozgrzewki, o! Ale gnój.
Sandwich side.
Nice.
Dobra, słuchajcie, szybciutka runda. Tutaj koledzy mnie wykierowali. Na razie bardzo łatwiutko. Śpi jeden, nice, dobra, mamy to. Lecą B, ale jeszcze jeden nam idzie.
Up.
O, ale jestem botem, co tu się odpierdala w ogóle? No ten okno odpuszcza, ja pierdolę, no.
Market, market.
Ale mu dał, panie!
Yeah, short.
Oni coś, kurde, strzelają. What? No, powiem szczerze, naprawdę git.
Palace clear. Pit, pit, pit still. One pit.
Dobra, na razie słuchajcie, bardzo łatwiutko. W ogóle bez oporu. A, co ja zrobiłem? Konsolę przypadkowo odpaliłem. Ja pierdolę.
Mid smoke. Mid is not smoke.
Ja pierdolę, ale zjeb.
Yeah, top mid.
No kurwa, dostał głowę jebana M cztery! Powiem wam szczerze, na razie nie mam co robić. Po prostu mam dwa fragi, yy, moja drużyna jest po prostu zajebista i tyle.
No kurwa, na kanapce, ja pierdolę, ta gra jest rozjebana! Powiem tak, wkurwia mnie ta gra i to w chuj. Dał mi pójść mida. Kurwa, wkurwia mnie ta gra, przysięgam. Coś jest kurwa nie tak. Ale kurwa, no powiem wam tak, no ja nic nie robię. Nic. I wygrywam pięć zero. I mam wyjebane. Tyle. W ogóle kurwa, nawet się tym nie przejmuję. Konektor. Ja pierdolę, nie chce mi się w to grać, już mi się odechciewa, ja, ale mi się wkurwia. Miał być fajny odcinek. Miałem postrzelać fajne głowy. A na razie jedyne co strzelam to sobie kurwa w kolano, bo mam dwa fragi! Dobra, mam go. Nie dam się kurwie. No, under, kurwa, under, bo i nikt nie patrzy undera, co oni odpierdalają? Chuj, że wygrywamy jak kurwa mać, ja pierdolę. Słuchajcie, wnioski mam już, tak? Jest siedem zero. Ja jestem totalnym ścierwem. Wkurwia mnie ta gra, mam trzy fragi. Ale mój team, kurwa, jest po prostu jakimiś bogami i chuj. O, dostałem akacza. Teraz ich, kurwa, wszystkich wyrucham. Gram jak pies, po prostu zwykły pies, widzowie. I to jest najgorsze z tym, że enemy nie są dobrzy, tylko ja po prostu jestem tak chujowy dzisiaj. Ale wczoraj grałem Faceita, kurwa, zajebisty Faceit, nie wiem, o chuj chodzi. Ja, no, chłopacy, którzy mi się trafili, to są po prostu jakieś miazgi, nie? Oni napierdalają ostro. Wszyscy, kurwa. Ja nic nawet nie muszę robić, ja na tym B, kurwa, stoję i B player, kurwa, nic nie robiący. Ja pierdolę. Ale to jest znowu, słuchajcie, to tak jest. Ja zawsze gram okno, a ktoś zaoklepał okno i ja nie umiem grać. Także może gdzieś w tym jest metoda, nie wiem. Po prostu zawsze jestem window player, nie? Na Mirku. Chuj wie.
Tractor.
Mam cię, kurwo!
Mid three.
No nie, dobra.
Alright, good shit.
Dwa fragi zrobiłem, jeden bardzo ładny headshotcik. No powiem tak, słuchajcie, enemy się trafili giga ściery, ale ja po prostu nie umiem grać dzisiaj. Dobra, jak zagram z M-ką, nie będę to wariował za W P, ale to jest dziewięć zero i totalna miazga, naprawdę. Dobra, kurwa, nie raszujesz mi tego Andera więcej. Dobra, chłopaki mnie lubią, rzucają mi M-ki. To kurwa naprawdę jest przyjemna, rodzinna atmosfera, tak? Mimo że mi kurwa nie wychodzi, bo nie chodzę kurwa okno. Ale jest dobrze. Nie denerwuj się, Swistu. Wszystko super. No nie no kurwa, flash! Kto rzuca te flesze na mida? Dobra, idźmy już do tego Tero. Może tam chociaż kurwa zrobię więcej niż sześć fragów i dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć obrażeń. Ha! Mam go! Złapany! <laughs> Chyba nigdy w życiu nie zabiłem tutaj. A teraz się udało. No co widzowie, czy te premiery są trudne? No chyba nie, no kurwa, piętnaście tysięcy to nie wygląda mi to na poziom, mimo że nie jestem jakimś super zabijaką. No to nie jest żaden poziom, widzowie. Także jak masz piętnaście koła, to nie ma się czym szczycić. Nawet mam więcej obrażeń niż ten, co ma piętnaście fragów. Pojebane.
Two, three B, three B.
Czyli tak, overall nie zagrałem aż tak złego meczu.
Is it for
Kurwa! No widzowie, mamy piętnaście koła, czy to jest jakikolwiek poziom? Wydaje mi się, że nie, nie zagrałem fenomenalnego meczu, no ale przemiał, po prostu przemiał, przemiał, jeszcze raz przemiał, także dziękuję bardzo, że oglądaliście do końca. U, może będziemy mieli dropa? Niestety jeszcze nie.